To miło się zobaczyć w telewizji.
Naprawdę? Na Facebooku tak piszą?
No tak, oczywiście, że tak, że jak to miło się zobaczyć.
Że co?
Ja tak, ja tak piszę.
Ale że ty siebie oglądasz. <laughs> O, to nasze wróżki i wróżbici. Ania Majchrowicz i Sylwester Chordecki sobie fajnie oglądają się na Facebooku. To pozdrówcie siebie teraz nawzajem.
No po, pozdrawiamy wszystkie, wszystkie nasze profile.
Pozdrawiamy się. We love me.
Będzie co dzisiaj oglądać.
Będzie co dzisiaj oglądać, o czym dzisiaj będziemy rozmawiać.
Um, o czym będziemy rozmawiać?
O fioletach.
O fioletach
Jak być widzialnym, żeby nas zauważali.
i o motylach w brzuchu.
Bo o, o motylach w brzuchu.
Wow, ale Sylwek to chyba zaprosi nas na swoje warsztaty szkolenia, prawda?
No pewnie, że tak. Zapraszam wszystkich. Będę was uczył, jak bić blaskiem. Nauczę was pewności siebie.
Jak chodzić do solarium też?
Jak chodzić do solarium też, jak korzystać bezpiecznie z solarium, ale przede wszystkim, żeby czuć się pewnie, kiedy czujemy się zagrożeni, kiedy czujemy osoby jakieś, które są wampirami energetycznymi, a które odbierają.
A Ania jest wampirem energetycznym?
Nie no co ty, przecież my się kleimy do siebie, także, także da,
Słoneczkiem.
Bratnie dusze.
Przyciągamy się.
dajcie nam więcej mocy. <laughs>
Bratnie dusze tylko w ezo T V zapraszamy bardzo serdecznie. Yin i Yang.
Bi- tylko dla was bijemy blaskiem.
Jak to się bije blaskiem? Pokaż, jaki to jest tak.
No tutaj a, aż, aż wychodzi Kró- królowa angielska, pokażmy królową angielską.
Bije blaskiem. <laughs>
<laughs>
Pozdrawiamy serdecznie.
Także Lady Elizabeth przy nas gaśnie, Queen Elizabeth przy nas gaśnie.